No, siema maniacy kolejowi. No, tak trochę muszę o-, okrzątnąć bałagan, bo co? No dzisiaj zrobimy sobie chyba szybką jazdę, nie? Opakowanie puste, jedna falsa stoi, podpowiedź, to jest mała podpowiedź. Dobra, bez precedensów, bez żadnych zagadek. Ruszamy dzisiaj czym? Ruszamy dzisiaj, że tak powiem, jak zoomuję, ale powinien. Ruszamy dzisiaj traksiolem. Ruszamy dzisiaj traksem. sto osiemdziesiąt pięć, sześćset siedemdziesiąt pięć, sześć Railpool od Peterson Rail, epoka szósta. A to jest podpowiedź z czym? Także ruszamy dzisiaj z falsami. Ten fals zostaje, bo mam ułożonych dziesięć sztuk i na dziesięć sztuk powinno być spoko. Dobra, przestawiam się. trzy, dwa, jeden, zero, ciach. I stoi, czeka na walkę na moim torze przeszkód. Więc zobaczymy, co się dzieje. Kółeczko dzisiaj będzie małe. Nie będzie żadnych manewrów, żadnych przestawień, żadnych kombinacji. Co jeszcze chciałem podkreślić, TRAXX jest na analogu, bo nie doszły dzisiaj do mnie dekodery sześciopinowe, a ja w pozostałych modelach mam Nexty osiemnastki, więc, y, poleci to na analogu dzisiaj. Analog oczywiście to najlepszy na świecie Siemens, także lepszego nie ma. Najlepszy na świecie zasilacz analogowy moim zdaniem. Jak dla mnie, bynajmniej z tych, co ja używałem, no lepszego nie znajdę. Więc co? Kamerka przestawię trochę tutaj kamereczkę w tę stronę, tak, do tego motywu. No i ruszyłbym i stąd zaczniemy. Także zapraszam, jedziemy.
No i dojechaliśmy. Że tak powiem, spisał się ładnie nasz składzik. Teraz jeszcze troszeczkę Wam go tutaj pokażę. O, w ten sposób tak wygląda. No i takim pięknym ujęciem, myślę, mogę skończyć dzisiejsze zestawionko. Także trzymajcie się, na razie, cześć!